Cześć. Szatanistyczna Unia Europejska chce zlikwidować motoryzację, chce zlikwidować e, prawo do posiadania własnego samochodu. W pierwszej kolejności bierze się za starsze samochody, argumentując to tym, iż robi to dla twojego bezpieczeństwa, dla twojego dobra, bo stare samochody to zagrożenie dla życia i zdrowia człowieka. Słuchajcie, jest to stek bzdur, bo oficjalne statystyki policji mówią o tym, iż e, e, wypadki powodowane przez zły stan techniczny pojazdu to zaledwie zero przecinek dwanaście procent. I teraz tak, to, że samochód jest starszy, nie oznacza, że jest w złym stanie technicznym pojazdu, bo samochód trzydziesto-, czterdziesto-, pięćdziesięcioletni może być w stanie mechanicznym i blacharsko idealnym, a taki kilkuletni samochód może już być w, w złym stanie technicznym, więc to też trzeba e, rozróżniać. Nie wierzcie w te wszystkie pierdolenia tęczowo-zielone o tym, jak to z-, z-, samochody trują, zabijają, mordują, e, bo to nie samochody robią, tylko ewentualnie wypadki <laughs> powodują kierowcy, piesi, e, rowerzyści, jeźdźcy tęczowo-zielonych hulajnog, e, a nie samochód sam w sobie, bo e, z przyczyn samego złego stanu technicznego pojazdu, e, no to wypadki to e, zero przecinek dwanaście procent. A dziennie z powodu e, nadmiernej prędkości ginie pięć osób w Polsce. Dziennie pięć osób w Polsce. E, a najczęściej są to zapierdalacze z czterema zerami na masce albo ze znaczkiem niebiesko-białym. Cześć.